Gdybym musiała zacząć naukę angielskiego dzisiaj, jak najbardziej bym poszła w metody, którymi się uczą małe dzieci. Nie zaczynałabym od nauki słówek ani od suchych regułek gramatycznych. Otoczyłabym się maksymalnie angielskim poprzez podcasty, muzykę, filmy czy krótkie filmiki wideo. Uczyłabym się całych zwrotów i zdań w kontekście, a jeżeli chodzi o zwroty, to skupiłabym się na tych przydatnych w codziennym życiu czy pracy oraz na dzieciowym słownictwie angielskim. Uczyłabym się pięć, maksymalnie piętnaście minut, ale codziennie. I nie uczyłabym się samotnie, nie szukałabym materiałów na własną rękę. Preferowałabym mieć wszystko w jednym miejscu. Skorzystałabym ze sprawdzonych, skutecznych metod i doświadczenia ekspertów językowych. Wybrałabym angażujące i motywujące materiały. Skorzystałabym z przestrzeni Odpal swój angielski. A po roku bym śmigała. Przede wszystkim bym mówiła całymi zdaniami.